Cześć. E, W tym odcinku będę e, jechał do Pucybuta, aby mm, się czegoś od niego dowiedzieć na temat Dettlaffa, bo po tej mojej wizji e, dowiedziałem się o tym, że Dettlaff właśnie do tego Pucybuta tutaj chodził.
Lepiej wrócę tu w dzień.
No przecież jest dzień, nie wiem, o co chodzi. Cennik jakiś mam. Oj, nowy wpis w bestiariuszu. Port of Leather. Skolopendromorf. Alp. Ciekawe, czemu tyle wpisów mi wpadło do bestiariusza, tego nie wiem. Tu macie na przykład skolopendromorf. Ale nie no, bestiariusz zaczyna robić się gigantyczny. To trzeba przyznać. O, a tutaj jest Alp. To jest jakby taka inna odmiana Bruksy. No i co dalej? Nie ma tego Pucybuta? Może szósta czterdzieści sześć to jeszcze nie godziny jego pracy. Zobaczmy, może o siódmej tu przyjdzie. Też jeszcze o siódmej nie robi. Dobra, o dziewiątej już na pewno. O, ósma wystarczyła chyba.
No, to jak to wytłumaczyć? Nieważne, czy leje, czy słońce przypieka przez tydzień. Tutaj zawsze jest błota po kostki.
Nie moja wina, taki mamy klimat.
Ci dam klimat zaraz. Co rano wylewasz pomyje, tu i przed naszym warsztatem, żeby ludzie sobie buty brudzili i do ciebie przychodzili czyścić.
Panowie, to są jakieś spiskowe teorie.
Zaraz ci tę teorię spiszę pasem na dupie. Dawać go!
Zostawcie go.
A ty co za jeden?
Wiedźmin. I radzę wam wrócić, skąd przyszliście.
Myślałem, że Wiedźmini to przed potworami bronią, a nie chronią oszustów.
Ten mały jest mi potrzebny. Muszę z nim porozmawiać.
Gadaj sobie z nim ile chcesz, ale po tym, jak mu skórę wygarbujemy. Odstąp!
Nie ma mowy.
Nie? To proszę bardzo. Możemy i tobie przy okazji spuścić manto. Mnie tam wszystko jedno.
No to jeszcze walka z tymi robotnikami. Nie mogę użyć znaku, nawet Quen. Pokonani.
Co to ma znaczyć? Co to za bójki?
Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie w sprawie bestii.
A tak, coś słyszałem. A, a ci tutaj to co?
Nic takiego, małe nieporozumienie. Już rozwiązane zresztą.
Rozumiem. Protegowanego księżnej przesłuchiwać nie będziemy, ale tych, tych to co innego. Pójdziecie z nami, posiedzicie trochę w celi, to wam się odechce wygłupów. Idziemy.
Niesamowite! Ależ ty umiesz machać tymi łapami. Nie szukasz może pracy? Stworzylibyśmy zgrany duet.
Interesuje mnie pewien człowiek.
Zaraz, zaraz. Zanim przejdziemy do pogaduszek, zapraszam na krzesełko.
Ale ja mam czyste buty.
W tym mieście nikt nie ma czystych butów, chyba że wyszły właśnie spod mojej ręki. Zapraszam! No, dobra. To o co chciałeś zapytać?
O jednego z twoich klientów. Wysoki, nosi ciemny, elegancki surdut. Nie jest stąd.
Cudzoziemiec. Mmm, coś mi świta. No, nie ukrywam, jakaś skromna sumka mogłaby mi odświeżyć pamięć.
Ile?
Powiedzmy, wystarczy pięćset koron.
Co? Chyba oszalałeś. Na co ci tyle pieniędzy?
No jak to na co? Planuję rozwinąć interes. Wiesz, mieć kram z takim wielkim kolorowym szyldem. I chcę też kupić nową skrzynkę, pasty, szczotki i takie tam. A jak wystarczy pieniędzy, to zainwestować w pralnię, żeby pomyje taniej wychodziły.
Widzę, że masz już cały biznesplan.
A jakże? Ale wiesz, potrzebuję kapitału.
Nic z tego. Nie będę się dokładał do twojego szemranego interesu. Powiesz mi, co wiesz. Za darmo.
Tak, oczywiście. Jak sobie jaśnie pan życzy. Nie wiem, jak się nazywa ten, kogo szukasz, ale to mój stały klient. Co kilka dni przynosi mi buty do czyszczenia. Jest taki dobry, że zawsze płaci więcej niż trzeba.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Nie, ale możesz tu na niego przecież zaczekać. Może przyjdzie.
Nie mam na to czasu. Na pewno nie wiesz, gdzie go mogę znaleźć? Może widziałeś, skąd przychodzi.
No przecież jak czyszczę buty, to chyba nie mam czasu gapić się, skąd przychodzą klienci, co nie?
Ha, widzę, że marnie wam idzie.
O, jesteś. Lepiej ci?
Tak, dziękuję. Powietrze tutejszych nekropolii nadzwyczaj mi służy. A teraz pozwól, że zadam właściwe pytanie. Widzisz tę buteleczkę, chłopcze? Jedna kropla dodana do pasty sprawi, że nawet najbardziej zabrudzony but wystarczy przetrzeć, aby lśnił jak kopuła katedry świętego Lebiody. Dzięki temu, mniej pracując, możesz obsłużyć trzy razy więcej klientów i o wiele więcej zarobić. Dam ci ją, jeśli mi powiesz, gdzie mieszka człowiek, którego szukamy.
Yy, no, ale nie zrobicie mu nic złego, prawda? No bo ten pan jest może trochę dziwny, ale naprawdę bardzo miły.
Ależ skąd? To nasz przyjaciel. Ostatnio trochę się poprztykaliśmy i teraz chcielibyśmy z nim porozmawiać.
No dobrze, niech już będzie, powiem. Buty zawsze zostawiam mu przy jednym domu w porcie, takim z czerwonymi drzwiami, ale nie wiem, czy tam mieszka.
Warto to sprawdzić. Może znajdziemy tam jakiś trop.
To może zanim pójdziecie, zaopiekuję się pańskimi nóżkami. Z całym szacunkiem, ale te buty mogłyby być czystsze.
Dziękuję, ale może innym razem.
Nieźle sobie poradziłeś.
No i czas wejść do domu, w którym mieszka prawdopodobnie Dettlaff.
Do dzieci trzeba mieć właściwe podejście.
Ta, właśnie widziałem. Znaczy trzeba je przekupywać właściwymi rzeczami.
A czy potwory mają mamę?
Czerwone drzwi. To o nich mówił Pucybut.
To trzeba wejść.
Ani drgnął. Trzeba będzie wyważyć.
Błagam, nieco subtelności. Równie dobrze mógłbyś stanąć na ulicy, zacząć walić w bęben i krzyczeć: Dettlaff, idę po ciebie.
To co proponujesz?
Daj mi chwilę.
Ładnie. Nie myślałeś, żeby zostać włamywaczem? Bardzo by ci się ta umiejętność przydała.
Rozważałem to przez chwilę, ale ostatecznie uznałem za nudne. Chodźmy.
Jest tutaj. Wyczuwasz go?
Nie, nie ma go. Ale na pewno był. Zapach wciąż jest silny.
Rozejrzyjmy się.
Przecież to jest upiorne miejsce. Naprawdę tutaj strasznie. Ło, kolejne sześćset doświadczenia, nie mogę. Trzeba to przeczytać.
Stara zabawka. Nikomu już się nie przyda. Szkoda. Kiedyś musiała być ładna. Ktoś niedawno naprawiał tę zabawkę.
Te pacynki wzbudzają we mnie niepokój.
Dobra, myślę, że tu będzie trzeba wyjść na górę.
Brak śladów kurzu. Ktoś przekładał tę zabawkę z miejsca na miejsce. Chodźmy na poddasze. A więc tu uwił sobie gniazdko. Powinniśmy się rozejrzeć.
Jakiś obrazek.
Podobizna kobiety. Trochę zamazana. To jego dziewczyna?
Nie wiem.
Kogoś mi przypomina.
Kogo?
Nie wiem, ale mam wrażenie, jakbym już ją spotkał.
Tu coś chyba jest. Podejrzany list. O, o, to będzie chyba coś ważnego.
Detlafie van der Eretein, nie znasz nas, ale my znamy ciebie. Wiemy, że jesteś wampirem. Wiadomo nam o twojej słabości do kobiety imieniem Renawet. Zamkniemy ją w zaszczurzonym lochu, obedrzemy ze skóry. Możesz ją jednak ocalić, wystarczy, że udasz się do Beauclair i w określony sposób zgładzisz pięć osób. Na zabójstwo masz trzy dni. Jeśli się nie wywiążesz, zamiast kolejnego listu dostaniesz palec swojej ukochanej.
Widzisz? To najlepszy dowód, że Dettlaff nie zabija z własnej woli. Ktoś go szantażuje.
Masz pomysł, kto to może być? Dettlaff ma jakichś wrogów?
Dettlaff miewa wrogów, ale zwykle bardzo krótko.
Może któremuś udało się uciec?
Teoretycznie może, choć nie znam nikogo takiego. Ale jeżeli jest, to musi być kimś bardzo niebezpiecznym. Zresztą wiesz, walczyłeś z Dettlaffem. To musi być ktoś obcy.
Kim jest Renawet?
To jego dawna miłość. Jedyna ludzka kobieta, z którą wszedł w bliską relację. Zaakceptowała go. Dzięki niej znalazł swoje miejsce w tym nieprzyjaznym dla nas świecie. Rozpoczęła dzieło, które ja staram się kontynuować.
Poznałeś ją?
Niestety, nie miałem przyjemności. Odeszła od niego jeszcze zanim Dettlaff mnie odratował. Chociaż on zawsze twierdził, że zaginęła.
Rozumiem, że wątpisz w tę wersję.
Cóż, nieco lepiej znam się na ludziach niż on. Potrafię rozpoznać cynizm i fałsz. Wiem, że zabrała swoje rzeczy, a ludzie, których ktoś porywa lub którzy znikają, nie zwykli tego robić. Uprzedzając twoje pytanie, nie znam powodów rozstania. Mogę jedynie przypuszczać, że pewnego dnia Dettlaff wpadł w szał, a ona ujrzała jego drugie oblicze. Każdy by się przeraził, chociaż nie każdy zdążyłby odejść.
Dettlaff nie mógł się pogodzić z tym, że go rzuciła?
Tobie wydaje się to takie dziwne? Nie jeden człowiek by sobie z tym nie poradził, a Dettlaff jest dużo bardziej emocjonalny od ludzi. Ona była dla niego nie tylko miłością, kochanką, ale też członkinią jego stada, a stada wszak nie opuszcza się z własnej woli.
Nawet jeżeli wtedy Renawet od niego odeszła, to tym razem rzeczywiście ktoś ją porwał.
Trudno mi się z tobą nie zgodzić. Trudno też przewidzieć, do czego jest zdolny, aby ją odzyskać.
Na pewno jest gotów zabijać.
Zrobiłbyś to samo dla Yennefer. Zabija, bo mu na niej zależy, a ta krew, ci ludzie nie mają dla niego znaczenia.
Ta, rozumiem. Chce ratować dziewczynę ze swojego stada.
Właśnie.
No dobrze. Wiemy, że ktoś go szantażuje, ale ciągle nie wiemy kto. Trzeba się tu jeszcze rozejrzeć.
Dobra, to coś tu można jeszcze zbadać, widzę.
Narzędzia były niedawno używane. Dettlaff w przerwach od mordowania naprawia zabawki?
Daruj sobie złośliwości, Geralt.
Hmm. O, tu coś jeszcze jest. List z nazwiskami. O, i to będzie coś ciekawego.
Zobacz. Kartki z nazwiskami. Hrabia Crespi, hrabia Dulac, Milton de Peyrac-Peyran, hrabia de la Croix.
Tak, to ofiary Dettlaffa, ale nie jego charakter pisma.
Musiał mu je przysłać ten, kto napisał list. Wszystkie są napisane takim samym atramentem.
Spójrz na kolor. Jako barwnika użyto cynabarytu. To rzadki minerał. Występuje w zasadzie tylko...
W Nazairze. Ale chyba niewiele nam to daje. Ktoś mógł sprowadzić stamtąd atrament.
Racja, ale może warto to zapamiętać.
Spójrz, na tej kartce jest jakaś plamka.
Powinie. Ale w Beauclair to chyba nic niezwykłego.
Być może, ale może to też warto zapamiętać.
Dobra, podsumujmy, co mamy. Ktoś szantażuje Dettlaffa. Przysyła mu kartki z nazwiskami kolejnych ofiar.
Wszystkie nazwiska są napisane tym samym nazairskim atramentem.
Niewiele.
Dość, by uznać Dettlaffa za niewinnego.
Rzeczywiście. Wygląda na to, że został zmanipulowany. Jest narzędziem w rękach jakiegoś szaleńca, który każe mu zabijać.
To prawda, ale to otwiera przed nami pewną furtkę. Jeśli znajdziemy Renawet, dalsze szantażowanie Dettlaffa nie będzie mieć sensu. Szantażyści stracą kartę przetargową.
Jest to jakiś pomysł. Hmm. Może rzeczywiście warto spróbować, ale co z Dettlaffem? Ja będę szukał jego dziewczyny, a on zabije kolejną osobę?
Nie zabiję. Przekonam go, aby się wstrzymał. Zapewnię, że jesteś przyjacielem i że nam pomożesz. Poczekam na niego. W końcu musi się tu zjawić.
Posłucha cię?
Posłucha.
Może poczekam z tobą?
Nie. Wyczuje cię na mile i nie przyjdzie. Zaufaj mi. Lepiej, żebym był tu sam.
Dobrze. Tymczasem muszę pomówić z księżną.
Niech tak będzie. W takim razie poczekamy tu na ciebie. Obaj.
Aha, czyli teraz trzeba jeszcze zdać raport księżnej z poszukiwań bestii i to jest bardzo ciekawe. E, no i ja... Zobaczcie, ile ten odcinek trwa. osiemnaście minut, można zdać ten raport. czterdziesty czwarty poziom, poza tym wbiłem. Lecą te poziomy jak nie wiem, jeden za drugim. Tak naprawdę tutaj mi wpada. E, no i tak, podlecę pod ten znacznik z portem i przeniosę się do pałacu. W ogóle mam nowe zadanie, wino, rzecz święta. No i dobra, centralnie w pałacu mam znacznik też, więc bardzo dobrze.
O, dobra. I idziemy. A nie tu. <laughs> Od innej strony. Gdzieś wyżej ona jest.
Pałac jest zabezpieczony.
Przybył Geralt z Rivii, mistrz wiedźmiński.
Z tego co pamiętam, miałeś powstrzymać bestię. I co?
Pracuję nad tym. Przesuń się, chcę porozmawiać z księżną.
Wiedźminie! No wreszcie. Odchodziliśmy już od zmysłów. Dopadłeś zabójcę Miltona?
Sprawa jest znacznie poważniejsza, niż nam się wydawało. Nie mogłem zabić bestii.
To my wysyłamy cię za potworem, a ty wracasz z niczym? Bardzo nas zawiodłeś.
To nie takie proste. Bestia to potężny wampir.
<laughs> Wampir? To jest problem dla Wiedźmina? Zabójcy potworów? Przecież każdy wie, co zrobić, żeby usiec wąpierza. Wystarczy zwabić go na światło słoneczne. Albo obwiesić czosnkiem i wbić kołek w serce.
Z wampirami nie walczy się czosnkiem. Słońce i kołki też nie robią im krzywdy. Takie metody działają tylko w legendach.
A szakłak? Babka Ademarta mówiła nam w dzieciństwie, że szakłak odpędza wampiry.
Najskuteczniejszy jest srebrny miecz. Ale to i tak tylko półśrodek, bo wyższego wampira może zabić jedynie inny wampir.
Wymówki. Wasza miłość. Zaraz zbiorę ludzi i załatwimy sprawę. Niech tylko Wiedźmin powie, gdzie jest ten potwór.
Śmiało. Wyślij ich na pewną śmierć.
Dla jednego Wiedźmina to może śmierć, ale dla czterdziestu zbrojnych to będzie tylko kolejna bitwa.
Czterdziestu, pięćdziesięciu, nawet stu. Dla niego to żadna różnica.
Nie widziałeś moich gwardzistów w akcji.
A umieją walczyć z mgłą? Trafią z kuszy w cel szybszy niż wiatr?
Jak to? Co za stworzenie potrafi takie rzeczy?
Takie istoty nazywa się wyższymi wampirami. Każdy z nich jest trochę inny. Można powiedzieć wyjątkowy. Niektóre potrafią zmieniać się w ogromne nietoperze. Inne rozmawiają ze zwierzętami.
To wciąż tylko bezmózgie bestie.
Mylisz się. Wampirem niższym, takim jak Alp czy Ekima, rządzi zwierzęcy instynkt. Rzucają się na wszystko, w czym tylko wyczują krew. Ale wyższe wampiry kierują się rozumem.
Potwór, który kieruje się rozumem? Bardzo ciekawe. Co w takim razie zamierzasz zrobić?
Najlepsze wyjście to spróbować z nimi porozmawiać.
No nie zdzierżę! Jaśnie oświecona wzywa Wiedźmina, żeby zabił potwora, a ten chce z nim rozmawiać.
Wiem, co robię. Jego ukochana została porwana. Jest szantażowany.
Szantażowany? Wyjaśnij nam łaskawie, jak można szantażować wampira.
Wyższe wampiry mają coś wspólnego z ludźmi. Nie kieruje nimi instynkt, lecz emocje. Są nie tylko bardzo inteligentne, ale też potrafią angażować się emocjonalnie, a nawet kochać. Ten zakochał się w ludzkiej kobiecie i zrobi wszystko, żeby nie stała jej się krzywda.
Chyba nie chcesz puścić mordercy Miltona wolno. Albo czekać, aż znowu kogoś zabije. Trzeba go jak najszybciej unieszkodliwić.
Właśnie to jest mój kolejny cel. Zapobiec następnym atakom. Wampir to tylko połowa problemu. Tak naprawdę winni są szantażyści, którzy porwali niewinną dziewczynę, żeby go kontrolować.
Jak chcesz to zrobić?
Po prostu znajdę tego szantażystę i uwolnię ukochaną wampira.
Miałeś z nim skończyć, a nie mu pomagać.
Najważniejsze jest to, żeby nikt więcej nie zginął. A jak dziewczyna będzie bezpieczna, to on straci powód, by dalej zabijać.
Hmm, nie jestem pewna. Ale może faktycznie masz rację. Wiesz coś o tym szantażyście?
Jedyny trop to kilka kartek. To na nich szantażysta wypisywał wampirowi imiona kolejnych ofiar. Na jednej jest ślad po kropli wina. Ale to wciąż słaba poszlaka.
Mój drogi, nawet nie podejrzewasz, jak bardzo się mylisz. Poślijcie po książęcego kipera. Już, już.
Wino to w Toussaint rzecz święta. Tutaj nie ma plamek wina. Są plamy po Est Est albo plamy po Ervelus i ewentualnie plamy po Fiorano.
Mm, jej miłość wzywała?
Wiedźminie, pokaż mu kartki. Benoit, jesteś w stanie rozpoznać, jakie wino pozostawiło tę plamkę?
Mhm. Tak. Tak. Raczej zachodni brzeg Sans-Retour. Dojrzewało w beczce z dębu boklerskiego, barwa burgundowa, czysta. Nie może być! Przecież to Sangreal, rocznik tysiąc dwieście sześćdziesiąty dziewiąty.
To... to niemożliwe. To wino przygotowuje winnica Castel Ravello, wyłącznie na pałacowy stół. Może Sangreal zostało skradzione? Powinniśmy pojechać do winnicy i to sprawdzić.
Sangreal? Nie słyszałem o takim winie.
Gdyż prawdopodobnie nigdy go nie piłeś. Tak jak mówiłam, ono przysługuje wyłącznie książęcej rodzinie.
Jakoś jednak znalazło się na tych kartkach. Chyba że kiper waszej miłości się pomylił.
W kwestii wina Benoit jest nieomylny. Jeżeli mówi, że to Sangreal, to jest to Sangreal. Musimy jechać do Castel Ravello i sprawdzić, co mogło się stać.
Moment. Wasza miłość chce jechać ze mną? Wykluczone.
Nie myślisz chyba, że będziemy tu bezczynnie siedzieć, kiedy nasze księstwo jest w niebezpieczeństwie?
Wasza miłość to zdecydowanie zbyt niebezpieczne. Niech Wiedźmin jedzie sam.
Cieszę się, że wreszcie w czymś się zgadzacie, ale już postanowiłam. Pojedziemy i będziemy mieć przy sobie najlepszą eskortę. Ciebie i Geralta. Wyruszymy incognito. Nie życzymy sobie, żeby dwór plotkował na ten temat. Na czas misji zwalniam was też z obowiązku przestrzegania dworskiego protokołu. Krótko mówiąc, panowie, od teraz jesteśmy na ty.
Eee, tak jest, wasza miłość. Wiedźminie, jesteś gotowy?
Potrzebuję jeszcze czasu.
Pośpiesz się, liczy się każda minuta.
No i dobra, dokończę sobie mm, tutaj tę misję, pojadę razem z nimi do tej winnicy Castel Ravello już w następnym filmie, a w tym to już jest wszystko i cześć.